Hej, witajcie, dzisiaj jest 26 września i dzisiaj jest dzień całowania dziewczyn. Tak, tak, to jest dzisiaj panowie całujemy panie, więc ja mam już buziaka już przesyłam wszystkim moim widzkom, bo dzisiaj całuję wszystkie dziewczyny gorąco, namiętnie. No i co, możemy zacząć naszą promocję dnia. Dzisiaj znowu skupimy się całkowicie na Biedronce. Pierwszym produktem dnia jest herbata Nestea. Takie dwie butelki znajdziecie w cenie 4,99 dzisiaj w Biedronce. No taka herbatka uważam, że jest bardzo dobra. No po takim zakrapianym, mocno zakrapianym wieczorze, tak więc uważam, że naprawdę taką herbatkę można sobie kupić dzisiaj w Biedronce. A drugim produktem dnia jest koncentrat do płukania tkanin silan. To chyba dlatego, bo oglądali mój odcinek z wczoraj i wiedzieli, że kupiłem prześcieradło z gumką, frotę. I mówiłem, że jak nie będzie mi się, jak mi się zmychaci, to będę kupował koncentrat do płukania tkanin, dlatego pewnie dzisiaj wyrzucili taki koncentrat firmy silan, 3 litry, no tak 2,8 litra, to prawie 3 litry, za 14,99 znajdziecie dzisiaj w Biedronce. A propos prześcieradła, nie wiem, ja chyba wierzgam za bardzo tą dupą jak śpię, no bo część tego prześcieradła z gumką mi się zwinęła. Taki kokon, byłem zwinięty, owinięty tym prześcieradłem. No nic nie wiem, dzisiaj będę musiał chyba na klipsy przyczepić to prześcieradło. Ale taki koncentrat silan znajdziecie w Biedronce. Od dzisiaj do niedzieli również w Biedronce można kupić wszystkie mrożone ryby 30% taniej. Tak więc jeżeli lubicie rybki, bo ja tak średnio, wiecie, tylko jadam też w sushi albo nie wiem, łososia lubię, poledwicę z dorsza, ale takich zwykłych rybek to jakoś nie wiem, za bardzo mi morzem pachnie, nie wiem, może macie jakiś sposób, żeby na przykład takiego karpia albo nie wiem, sardynki, żeby tak nie pachniały strasznie tymi rybami. No nic, mrożone ryby znajdziecie dzisiaj, od dzisiaj do niedzieli 30% taniej tylko w Biedronce. Ostatnim produktem, który mogę Wam polecić, jest ketchup Heinza. On już kiedyś był na promocji, ale zapomniałem Wam powiedzieć. Taki duży, 855 gram, ketchup pomidorowy za 5,99, czyli za 6 zł. On jest naprawdę bardzo dobry, na przykład do fryteczek, albo tak jak ja ostatnio sobie na przykład obieram ziemniaki i w takie talarki skrajam. Też taki ketchup bardzo dobrze będzie pasował. Ten ketchup znajdziecie w Biedronce. W ogóle to widzicie, jaka jest pogoda. Leje, w ogóle jest beznadziejnie. Szaro, buro i ponuro. Ja jeszcze w ogóle wstałem wcześniej, bo dzisiaj kotlety o 6:30 smażyłem, no bo trzeba zjeść coś w pracy. Piersi robiłem, takie z kurczaka w jajeczku i w bułce tartej, więc obiad już w pracy mam.
A tak w ogóle to mamy dzisiaj kolejny jubileusz. Dzisiaj mija dokładnie rok od wrzucenia mojego pierwszego filmu na YouTube. To był film z promocji dnia. 2 dni temu był jubileusz, wiadomo, 100. promocja dnia. Bardzo Wam dziękuję. Naprawdę kanał się rozrósł, bo najpierw były promocje dnia, później były vlogi, outfity, później się pojawiły jakieś poradniki. Naprawdę całe mnóstwo rzeczy porobiłem, pootwierałem i będę musiał do tego wrócić, bo no bo co, no bo chcę się rozwijać, tak? I chcę mieć dużo rzeczy, żeby każdy coś znalazł u mnie na kanale, tak więc od października pewnie już ruszę ostro z kolejnymi filmami, z kolejnymi tagami i takimi innymi rzeczami. A właśnie w ogóle, o, widzicie, obciąłem się. Wczoraj się obciąłem, o, tak troszeczkę ala Irokez. Miało być inaczej, ale wyszło jak wyszło. Nie ma co przeżywać i tak za miesiąc znowu idę do fryzjera. No nic, ja mam dzisiaj bardzo dobry humor. Uwielbiam was, naprawdę kocham was, moi fani. Bez was naprawdę dzień byłby mniej wesoły. Dziękuję, że jesteście. No i co? I trzymajcie się ciepło, weźcie parasol, bo pada. No i żegnam was. Cześć, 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 cześć. Do jutra. Cześć, cześć.